Witam w poradniku pięć kroków do bycia smart przygotowanym przeze mnie i moją ekipę z Alwerni. Spryt jest jedną z najważniejszych cech smart osoby.
A no to fajnie.
Cześć, mamo.
Dobra, ja muszę kończyć, bo moja córka wróciła ze szkoły. No, no, trzymaj się, pa. Cześć, córciu. I co tam w szkole?
No wiesz, dzisiaj rozmawialiśmy na historii o Ameryce i tak sobie pomyślałam, że mamy rodzinę w Ameryce i może byśmy się z nimi skontaktowali przez telefon.
No, mamy. No ale przez telefon pójdą nam bardzo duże rachunki.
No to przez Skype'a. Hej ciociu, jak tam w Ameryce?
Podsumując wcześniej wyświetlony filmik, smart osoba wykorzystuje rozsądniejsze opcje. Mobilność w przypadku smart osoby oznacza umiejętność wykorzystywania urządzeń mobilnych. No, słucham cię, bracie. Co, potrzebujesz kasy na autobus, żeby wrócić z Krakowa? To, to poczekaj sekundkę, to wyślę ci za chwilę przez komórkę, bo będzie szybciej kasę. Okej? No, to za chwilę do ciebie zadzwonię. Mnóstwo smart osób wykorzystuje internet, urządzenia mobilne i nowoczesne aplikacje do aktywnego spędzania wolnego czasu. Smart osoby muszą być przede wszystkim rozsądne.
Halo? Ej, bo jest sprawa. E, Bo dostałam zaproszenie jakiegoś Tymka Chujowskiego, znasz gościa? A, nie, no to chyba nie będę przyjmować, co nie? Hej, bo wiesz, to jest sprawa, bo dostałam zaproszenie jakiegoś Tymka Chujowskiego, znasz gościa? A, nie. Ale wiesz co, może przyjmę, bo może jakiś spoko gość.
W przedstawionym wcześniej filmie Weronika poprawnie zachowała się wtedy, gdy nie przyjęła zaproszenia do grona znajomych od nieznajomej jej osoby. Smart osoba ma mnóstwo technologicznie zakręconych pomysłów. I według nas jednym z nich jest wykorzystywanie aplikacji Snapchat. Aplikacja Snapchat na urządzenie mobilne służy przede wszystkim do robienia szalonych i zakręconych zdjęć selfie.